Przechodzący przez rzekę zyska towarzystwo. Bydgoszcz informuje. Do rzeźby przechodzącego przez rzekę dołączą kolejne eksponaty autorstwa Jerzego Kędziory. Dwie balansujące postaci zlokalizowane będą na Wyspie Młyńskiej, trzecia stanie w przestrzeni miasta w Śródmieściu. Opiekunem rzeźb będzie Muzeum Okręgowe imienia Leona Wyczółkowskiego w Bydgoszczy. Przechodzący przez rzekę, który pojawił się przy moście imienia Jerzego Sulimy Kamińskiego 1 maja 2004 roku, w dniu przystąpienia Polski do Unii Europejskiej, szybko stał się jednym z symboli Bydgoszczy i obowiązkowym punktem na turystycznej mapie miasta. Z równie ciepłym przyjęciem spotkały się kolejne balansujące figury, które zaprezentowano w kwietniu 2024 roku w ramach wystawy Uniesienie w przestrzeni Wyspy Młyńskiej zorganizowanej przez Młyny Rotera. Grupa 10 rzeźb wzbudziła ogromne zainteresowanie i aprobatę mieszkanek i mieszkańców. Zawieszone w powietrzu wielkoformatowe dzieła zostały zdemontowane 24 października wraz z zakończeniem czasowej ekspozycji Uniesienie.
Dziś kończy się wystawa rzeźb balansujących pana Jerzego Kędziory w Bydgoszczy, ale staramy się, aby za kilka miesięcy w Bydgoszczy na stałe pojawiło się kilka rzeźb balansujących, dwie na Wyspie Młyńskiej i trzecia w Śródmieściu. Te dwie na Wyspie Młyńskiej to najpewniej wioślarz, którego mamy za sobą, ale także skoczek oraz chcemy, aby pojawiła się trzecia nowa rzeźba, postać kobieca, dedykowana bydgoskim kobietom.
Czytaj więcej na bydgoszczinformuje.pl.